Komfortowo, żeby wejść do wody w Morzu Bałtyckim, to jest gdzieś na, na powietrzu około minus dziesięć do piętnastu i wtedy wchodzimy do wody i wtedy ona jest cieplejsza. Po prostu jest cieplejsza, bo ma plus dwa albo trzy. No. E, z Dębek i teraz żeśmy przeszli, no trzy z, z małym kawałkiem. Trzy z małym kawałkiem kilometrów. Teraz idziemy nad morze i wtedy tam e, będziemy akceptować zimno.
Tak będziemy robić?
No.
A nie ma.
A, właśnie! Wy też możecie morsować.
Pierwszy styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty. No, to idziemy dalej w kierunku domu.
Słuchajcie, jest to pierwszy dzień w roku. Tak energetycznie naładowani jesteśmy na cały rok. Także faktycznie miał rację. Jak można jeszcze lepiej spędzić pierwszy dzień w roku? Po prostu wyjść z domu na kije, przejść się, wykąpać się w Morzu Bałtyckim i powrócić z powrotem do domu i świętować pierwszy dzień, dobrze spędzony pierwszy dzień w roku. Piotrze, <laughs> gratuluję. <laughs> Idziesz razem z nami, z jeszcze z kontuzjowaną nogą, ale już coraz, coraz bliżej zbliżamy się do rocznicy Lutowej, kiedy Piotr niestety doznał kontuzji na Jeleniej Górze.
Dla tych, którzy by myśleli, że Nordic Walking nie jest ekstremalnym sportem.
<laughs> No, zbliżamy się do rzeczki, to jest rzeka Piaśnica, która wpływa w Dębkach do Bałtyku. I tam kończymy tak dzisiejszy marsz. Tam żeśmy zaczęli i teraz kończymy. No i, i, i zaczniemy nowy, aktywny, sportowo aktywny, fizycznie aktywny rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Tak, a już w lipcu będzie w tym roku drugie Mistrzostwa Polski w technice Nordic Walking dwunastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego w Bolszewie. Specjalnie dla Was przesunęliśmy tą datę, żeby wszyscy, wszyscy zawodnicy, którzy chcą się sprawdzić w swojej technice, mogli przyjechać na Mistrzostwa Polski w technice Nordic Walking.
Można było iść.
Ja chciałem Wam podziękować za, za to, że mogłem z Wami spędzić pierwszy dzień w roku i spędzić go na kijach przede wszystkim i zamorsować. Dziękuję Wam bardzo.
I my dziękujemy za możliwość.
Dziękuję i do zobaczenia
Dziękujemy.
na szlakach.
Oby częściej.